Cześć, witam. Witam z Lengenfeld. Obok mnie budynek, znaczy browaru jest trochę dalej, to jest budynek hotelu i restauracji. Zobaczcie, to już kiedyś nocą nagrywałam, od, nocą, o czwartej nad ranem. Także to ta strona, ale tutaj dzisiaj przygonił mnie <laughs> teren przedkościelny, czyli przyszłam podzielić się z wami i pooddychać tutaj ze schodów, powiem tak, u podnóża schodów kościoła świętego Martina. Kochani, wdech, wydech. Słońce wstało o siódma trzynaście, w tej chwili jest chwila po dziewiątej. Zachodzi szesnasta czterdzieści jeden, także zobaczcie, jak widać, jak około pięć minut dziennie dzień się skraca. Tak, z dwóch stron. I od wschodu, i od zachodu. Nabieramy powietrza z płuca. No, po pierwsze pamiętamy, otwieramy okno, wietrzymy, żeby tego tlenu, żeby przewietrzyć mieszkanie, w którym jesteśmy codziennie, ale ważne, żebyśmy się dotleniali. Minus dwa. Zobaczycie też, zrobiłam zdjęcia pajęczyn. No pięknie teraz te pajęczyny widać, bo wcześniej one może i były, no bo tak nie przez noc pająk zbudował, ale nie było widać szron, osiadł i tak to ładnie wygląda. Najfajniejsze są bratki. Bratki są super kwiatki, bo one są teraz zmarznięte. Przyjdzie słoneczko i one dalej stoją. A mam je w ogródku kiedyś, pamiętam, ósmego stycznia. Zakwit bratek i cóż z tego, że było minus osiem, jaki on tak dalej przetrwał. Także o, jakieś ptaki się odzywają. No, wdech, wydech dalej. <laughs> Pooddychajmy. U, jakie chłodno. U, u, jaki zimny. Zimny wdech. Wdychamy nosem, wydychamy ustami. A tam przy kościele, za tym wysokim murem, jest cmentarz. Nie jest on duży, ale taki mały, schludny, no małe miasteczko tu jest. Także. I jeszcze tylko zerknijmy tu dookoła. I życząc spokojnej niedzieli, oddychania porannego, południowego czy wieczornego, ważne, byśmy byli świadomi i oddychali. Wentylowali nasze płuca.
O, tam jest fontanna. To znaczy tutaj te źródła, bo mamy też obok studnię, z której leci woda cały czas, a to jest ze źródła spod góry. No to spokojnej niedzieli. Do zobaczenia. Pa, do jutra. A to jest za siedmioma morzami i za siedmioma górami, znaczy może za, sami, za samymi siedmioma górami jest źródło życia. I to jest woda ze źródła. Źródło jest tam pod górą i tu jest wyprowadzone. <laughs> Góry nie widać, bo mgła. Także posłuchajcie, na herbatę, na kawę. Przychodzę tu z dzbankiem i sobie biorę wodę, która sobie tak płynie, a smaczna jest. Jest różnica między tą wodą a wodą z wodociągu tak zwanego. Woda życia.